Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Przepraszam za tak długo, że mnie praktycznie nie było prawie rok czasu na kanale. Albo i dłużej. Ale to po prostu, bo pracuję nad nowymi projektami dla was. No i praktycznie wracam na kanał. A dzisiaj jest troszkę inna sytuacja, bo nie wiem, jak to wam powiedzieć. Od dłuższego czasu wiecie, że mam duży konflikt z takim jednym typkiem z YouTube, czyli z Wikerem Gamingiem. Inaczej zwanym Wiktorem. Nie mogę powiedzieć, bo byłoby duże za RODO i tak w ogóle. Ale od dłuższego czasu jest z nim bardzo duży konflikt i ten konflikt się zaostrzył już do takiego stopnia, że po prostu muszę nagrać ten odcinek, bo chcę, żeby całość, moi wszyscy widzowie i jego widzowie wiedzieli, o co chodzi tak naprawdę i dlaczego on tak się zachowuje, jak się zachowywał. Teraz do ciebie, Wiker. Powiem tak. Straciłem do ciebie zaufanie. Już na kompletnym poziomie. Zachowałeś się jak najgorsza szuja, najgorsza szmata, jaka mogłaś być. Nie wiem dlaczego, ale nie wiem dlaczego, nie wiem po co. Ale dzisiaj wszyscy się dowiedzą, jaką jesteś szują. Dobra, tylko sobie odpalę, bo tutaj miałem tak troszkę sobie pozapisywałem. Żeby, wiecie, żeby nic nie przeoczyć. Bo wiecie, o co chodzi. Już wam mówię. No niech sobie tylko odpalę. Dobra. Pierwsza rzecz, wiecie, że Wiker kradł mi filmy. A dlaczego kradł mi te filmy? Bo po prostu był zazdrosny o to, że mam więcej wyświetleń i mam więcej fanów, czyli was, niż on. Bo on myślał, że jeżeli będzie kradł mi filmy, to po prostu zwiększy mu się popularność. A tak naprawdę tak nie będzie. Bo po prostu to jest taka szuja, taka szmata. Ja bym nic do ciebie nie miał, gdybyś nie ukradł mi po prostu filmu. A ty kradłeś te filmy na zatrzymanie. No, posłuchaj, chłopie. Albo gramy, albo nie ma nic. Usunąłeś z disa na mnie, bo się bałeś konsekwencji? O nie, nie tędy droga. Jeżeli ty się boisz, by rzucać cokolwiek, to po chuj, przepraszam za słowo, to po co nagrywasz? Jeżeli boisz się konsekwencji. Ja akurat się nie boję i dzisiaj o godzinie, jeszcze nie wiem której, ale zapewne do godziny 11 ukaże się jeszcze diss na ciebie, w którym twoja kariera kończy się. Po tym filmie już też będzie po tobie, ale teraz też będzie po tobie. I powiem tylko tyle.
Nie pozwolę sobie na takie traktowanie, że ty będziesz wyzywał moją rodzinę, moich przyjaciół, moich znajomych, tak? To dzisiaj pokażę wam. Nie wiem kompletnie, na co ci to było, żeś ty po co wyzywałeś moją mamę? No po co? Ja się pytam tak po prostu. Po co ty wyzywałeś moją mamę? Czy ja na disie, którego też usunąłem, bo się wszyscy z niego śmiali, bo był troszeczkę niedopracowany, ale dzisiaj będzie już dopracowany do perfekcji. Nie wiem po co, nie wiem na jaką cholerę tyś wyzywał moją matkę. Co ona takiego zrobiła? I powiem ci tylko tyle. Ja do twojej wiadomości nie chcę i życzę sobie, żebyś ty wyzywał kogokolwiek. Bo jeżeli ty masz konflikt tylko do mnie, to lepiej, żebyś mnie wyzwał, tak? Powyzywał mnie, tak? Ale to, coś odrąbał na tym disie, to lepiej, żebyś już tego nie robił, bo po prostu cię zniszczę. Dzisiaj cię zniszczę, tak? Twoja kariera się już kończy kompletnie na tak kompletnym, totalnym poziomie. I powiem ci jeszcze i teraz do wszystkich. Jeżeli kogokolwiek Wiker obraził albo kogokolwiek innego, napiszcie do mnie w wiadomości prywatnej. Każdy wie, że mam face'a, każdy wie o tym. Jeżeli kogokolwiek obraził, kogokolwiek tego, napiszcie do mnie. I co ja tam mówiłem? Aha. No jeżeli miałby ktokolwiek jakikolwiek problem, no to po prostu się do mnie zgłaszać i tyle, nie? Ja też sobie nie pozwalam na to, żebym wyzywał was, moi widzowie, moich widzów i kogokolwiek. Bo ja go nie wyzwałem. Ja nie wyzwałem jego matki, jego znajomych, fanów jego. No to są zarówno jego fani, jak i moi fani. Także ja po prostu się od tego oddalam i Wiker, do ciebie ta wiadomość. Dzisiaj kończysz się. I co jeszcze? Miało dojść do walki. Chwilka, ja sobie tylko to znajdę. Okej, dobra. A ty się bałeś mnie? Bałeś się mnie? Sam chciałeś się bić. Sam pokazywałeś, jak trenujesz ciężko. Jak ciężko trenujesz do walki. A i tak spierdalałeś tak daleko, jak tylko chciałeś. I posłuchaj mnie, ja ci tego nie wybaczę. I Nie wiem jakim cudem, gdzie tylko się pojawisz, tam jestem ja od razu. Pamiętaj o tym. I byłeś cwaniaczkiem tylko w internecie, bo tak naprawdę w realu nie jesteś takim cwaniaczkiem. Jesteś parszywą mędą, która się żywi czyjąś popularnością i czyimś życiem. I to byłeś właśnie taki ty. Jeżeli chodzi o mnie, to wiedzcie dobrze o tym, że ja was nie zawiodę i będą pojawiać się odcinki na tym kanale. Więc jeżeli cokolwiek zrobicie, przepraszam. Także, dobra. Także, moi drodzy widzowie, nie zawiodę was. Może poczekajcie jeszcze sobie z tydzień, poczekajcie jeszcze tydzień czasu, dajcie mi dojść do siebie i zaczynamy robić na nowo jakieś nowe rzeczy, nowe tego. Nie będę was prosił o subskrypcję, bo to jest film, w którym wyjaśniam wikera, w którym was ostrzegam przed nim. Teraz tak. Jeżeli znowu zacznie się tak, że Wiker będzie mi kradł film, pomysł na film i będzie wszystko robił to samo, to wiedz dobrze o tym, że tym razem ci tego nie podaruję i chociaż miałbym być najgorszą mędą do końca życia, to pójdę z tym na policję, bo to jest karalne. To jest akurat niekaralne, bo nie wolno, jeżeli ktoś ma pomysł na film, a ta druga osoba go ukradnie, to tak samo jakbyś ukradł mi, nie wiem, życie albo coś, nie? To jest to samo. Są na to paragwa, są na to wszystko jest. Także jeżeli... Nie proszę was o lajka, nie proszę was o subskrypcję, bo to jest właśnie film wyjaśniający wikera. Więc co jeszcze mogę dodać? Jeżeli Wiker, myślisz sobie, że możesz mnie pogrywać, czy sobie paru osobom też, dobrze wiesz, o kim mówię w tym momencie. I te osoby też dobrze wiedzą, co zrobiłeś ostatnimi czasami jednej osobie. No wiesz co, to samo, to powiedz sobie teraz na logiczny sposób. Gdybym to był ja na miejscu jego, to bym to zrobił, to bym przyszedł też do ciebie i zrobił dokładnie to samo, coś ty jemu zrobił. I zobaczylibyśmy wtedy, jakie ty miałbyś problemy. Bo to ty miałbyś problemy, nie ja. Chłopie, zastanów się nad swoim życiem i zastanów się nad sobą. Ja na miejscu jego, to bym normalnie zmiótł cię z powierzchni ziemi. Nieważne, czy miałbym kanał na YouTubie, nieważne, czy miałbym, nie wiem, Instagrama, Facebooka, czy coś. Po prostu bym cię zniszczył. Jednym słowem, dwa słowa. Jesteś szują kompletną, totalną i tego ci nie wybaczę. Nawet nie wybaczę ci tego, że się obraził moją mamę na dziś.
Bo miało to miejsce. I nie wykręcaj się, że nie. Chcę usłyszeć od ciebie film wyjaśniający i przeprosiny od ciebie. A diss i tak i tak się pojawi. I to jeszcze dzisiaj. Możecie być pewni, że do godziny 12 to się wypełni i będzie diss. Także dla was pozdrowia, pozdrow. Trzymajcie się ciepło, gorąco i życzę wam wszystkiego co dobrego. I do zobaczenia za tydzień już w normalnym filmie. No i jeszcze dzisiaj na dzisiaj się widzimy. Na premierze. Premiera, jak myślę, że koło 11:30 pojawi się diss. 11:30 diss. Także, albo nie, 10:30, bo mamy dziewiątą, bo jak to nagrałem, to jest 9:24. Zanim z tego to 10:30, 10:30. Dobra? 10:30. Teraz już mówię poważnie. 10:30, premiera diss na wikera. Także pozdrawiam i do zobaczenia na premierze. Siema.